Mówię wprost. No cześć Ania.
No hej.
Słuchaj, co ci się w ogóle rodzi w głowie, jak słyszysz takie hasło? Z czym ci się to kojarzy? Chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze. Powiedz, często to słyszysz? Od menedżerów?
Zdarza się, wiesz? Zdarza się. No wiesz, powody są różne, nie? Dla których tak się dzieje. Przypadki, o których myślę, dotyczą często intencji.
Mhm.
Teraz mi się przypomina taka jedna sytuacja szefa, który kilkakrotnie, wiesz, zlecał to samo zadanie pracownikowi, chcąc się upewnić, że on będzie wykonane. No nie było, więc wprowadził kolejną rozmowę na ten temat.
Mhm.
I gdzieś tam, wiesz, no za każdym razem ta jego gdzieś tam cierpliwość się może już trochę nadwyrężała. Aż w końcu tą rozmowę przeprowadził mocniej i był zdziwiony tym, że pracownik nic nie powiedział.
Mhm.
Nic nie mówił, była cisza po drugiej stronie. No ja go zapytałam, no dobrze, ale jak to ta rozmowa wygląda? No nic, no ja go powiedziałem mu po prostu, że ma to zrobić do tego i tego terminu. I na koniec go zapytałem, czy on zrozumiał wszystko to, co ja do niego powiedziałem.
Mhm.
Uwaga. Dorosły facet mówi do dorosłego faceta, czy on zrozumiał to, co on powiedział.
Czy zrozumiałeś, debilu, co do ciebie mówię?
No. Więc podejrzewam, że jest duże prawdopodobieństwo, że ten, kto usłyszał to pytanie, poczuł się dotknięty.
Mhm. Mhm.
Poczuł się potraktowany jak gówniarz.
Mhm.
Nie? Więc jeśli intencje nawet były dobre tego szefa, to to, co ja bym zasugerowała i co rzeczywiście zrobiłam w rozmowie, czy w ćwiczeniu z tym człowiekiem, to jest to, że skoro masz takie intencje, to przynajmniej o nich powiedz.
Mhm.
Bo jeśli nawet się okaże, że twoje wykonanie, rozumiesz, no nie będzie perfekcyjne, to nie będzie perfekcyjny telemark, ale ci się trochę tam narta rozjedzie, to samo to, że już jest intencja powiedziana, to sprawi, że druga strona może będzie miała więcej zrozumienia dla tego, co robisz.
Mhm. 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 Mhm.
Ale przynajmniej powiedz o tej intencji. Przykładowo na początku nawet rozmowy, słuchaj, jest ryzyko, że możesz odebrać tą rozmowę jako mocną, ale chcę, żebyś od razu wiedział, że przyświeca mi przede wszystkim intencja pomocy.
Mhm.
Chcę ci pomóc.
Mhm. No a z drugiej strony <clears throat> No dobra, no może się zdarzyć też tak, że no dobra, tamten nic nie mówi i jak teraz z tego wyjść?
No. To jest w ogóle ciekawe, wiesz, bo ten moment, kiedy druga strona nie mówi, to często bywa jeden z najtrudniejszych momentów.
Mhm.
Uparcie myśli i uparcie milczy. Ona nie mówi, ale mówi, nie?
No ja to teraz jak sobie tak wyobrażam, bo miałam kiedyś takie sytuacje w życiu prywatnym właśnie, że bliskie relacje z osobą, na której mi zależało, a i co nie zadałam pytania jakiegoś trudnego, to ta osoba milczy i co wtedy?
To jest takie milczenie, wiesz. No ja też miałam takie sytuacje w życiu prywatnym. No prawda jest taka, że kiedy ktoś milczy, to tak naprawdę też mówi, nie?
No to jest opór, nie wiem, bierny, nie wiem co już.
I teraz zobacz, to mogą być różne rzeczy, nie?
Mhm.
Ale kto ma wiedzę na ten temat, co to tak naprawdę jest? Tylko ta osoba, która milczy.
No oczywiście tak, to prawda.
Czyli dopóki nie zapytasz jej o to, jak masz to odebrać, to ta osoba będzie, rozumiesz, to będziesz ty tkwiła w pewnym takim swoim jakimś mindsetie, w swoim jakimś przekonaniu, że to oznacza coś tam.
No to prawda, będę się głowić nad interpretacją, tracić na to pewnie całe dnie i się wkurzać.
Tak, tak, ale jak powiesz, no kilka wersji, zobacz, pierwsza wersja. Słuchaj, jak mam odebrać twoje milczenie?
Mhm.
Jedna wersja. Druga, mocniejsza, po prostu mówisz, jak odbierasz to milczenie.
Mhm.
Wiesz, kiedy na tak ważne dla mnie pytania nie odpowiadasz,
Mhm.
to ja naprawdę zaczynam się zastanawiać, na ile ten temat jest dla ciebie ważny, na ile ja jestem dla ciebie ważna.
Mhm. Mhm.
Jak ty to widzisz? Nie sądzę, żeby ta osoba nadal milczała, bo postawiło się na stole coś bardzo ważnego, nie?
Mhm. Prawdopodobnie.
To są trudne momenty, kiedy ktoś milczy, bo my zaczynamy, dochodzi do nadinterpretacji z naszej strony. Ktoś może to odebrać, że ten drugi ma wywalone, albo że jest to jakaś, wiesz, passive aggressive, taka bierna agresja, nie?
No dokładnie, ja to tak odbierałam.
No, najróżniej, nie?
Mhm.
Ale tak naprawdę wie to tylko ta osoba.
Mhm.
Więc ja bym powiedziała, że zapytaj, stwórz jej warunki do tego, żeby mogła bezpiecznie o tym opowiedzieć.
Mhm. Mhm.
Może też tak być, cholera wie, może też tak być, że ta osoba milczy, ponieważ czuje się na przykład przytłoczona ilością pytań, zarzutami.
Mhm. No właśnie. Bo też pytanie teraz sobie nie przypominam, jak ja to, w jaki sposób ja te pytania zadawałam, tak? Może mówiłam, a dlaczego ty znowu?
Na przykład. Tak sobie teraz wrócę do tej sytuacji szefa i pracownika.
<laughs> Mhm.
Wiesz, bo jeżeli chce dobrze ten szef, ale jeżeli na przykład pracownik w chwili, kiedy szef chce dobrze, słyszy od niego coś takiego.
Mhm.
No ale powiedz mi, no dlaczego ty nie dajesz rady się zorganizować? No ja tego nie rozumiem. No dlaczego ty nie dajesz rady? No przecież zobacz, no zobacz, jakie to jest proste. Przecież sobie wystarczy, rozumiesz, otworzyć opcję zadania w Outlooku. No wpisać to sobie 1, 2, 3, 4, 5.
Mhm.
Nadać sobie priorytety. No dlaczego tego nie umiesz? No ja tego nie rozumiem zupełnie.
Mhm.
No to wiesz, jak ktoś tego słucha, to być może już myśli sobie, no ja pierdzielę, to w ogóle chyba zwariuję, nie? To w ogóle chyba nie jest miejsce dla mnie.
No tak, bo ten ktoś pokazuje, że rzeczy podstawowych ja w ogóle nawet nie ogarniam.
Tak, ale prawda jest taka, że nie wiadomo, jak to interpretować. No to wie tylko ta osoba, więc chodzi o to, żeby się nie domyślać, nie spekulować, bo spekulowanie to jest utrata energii i to jest, kiedy spekulujemy, tracimy trochę łączność z rozmową, nie ma nas, bo właśnie spekulujemy.
Mhm. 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 To prawda.
Nie? Czyli zamiast spekulowania pytam, źródło wiedzy jest właśnie przy mnie, przede mną, jest tam.
Mhm.
To jest ta osoba, która wie. I teraz odpowiednimi pytaniami trzeba tą wiedzę z niego wydobyć, ale nie zamkniętymi.
Mhm.
Nie zamkniętymi, otwartymi. Typu, no to co ty myślisz, jak mam interpretować twoje milczenie? Albo powiedzieć wprost, słuchaj, wiesz, odbieram twoje milczenie jako wyraz tego śmego owego. Czy ja to dobrze odbieram? I nawet wiesz, nie ma znaczenia, czy twoja interpretacja będzie dobra, czy nie.
Mhm.
Nie ma znaczenia. To jest po prostu twoja interpretacja. A to, że zostawiasz tej drugiej stronie przestrzeń na to, żeby ona potwierdziła, czy powiedziała, że wręcz przeciwnie, zaprzeczyła, to stwarza tej osobie szansę na to, żeby mogła ci powiedzieć, jaka jest prawdziwa jej interpretacja. I też jak naprawdę powinnaś interpretować to, na przykład jej milczenie, czy te jej konkretne słowa.
Przydałoby się to tak trochę podsumować, <clears throat> że właściwie ten, nie wiem, ten sekret relacji to leży w tych pytaniach?
Na pewno sekret rozmowy leży w pytaniach, dobrych pytaniach.
Mhm.
Bo wiesz, w naturze ludzkiej jest to, że na pytanie kierowane do nas czujemy się zobligowani odpowiedzieć.
Mhm.
Więc jeśli ci zależy na jakiejś wiedzy w tej rozmowie, żeby coś poznać, dowiedzieć się więcej o tym człowieku, o sprawie i tak dalej, po prostu zadaj precyzyjne, mądre pytania i wtedy dostaniesz odpowiedzi. Po prostu zapytaj, ale nie domyślaj się.
Mhm. Czyli nie pisz własnych scenariuszy.
Nie, nie.
Pisz je z kimś.
Pisz je z kimś, a najlepiej to oddaj pióro tej osobie, niech ona ci napisze i powie, co tam jest po prostu, nie?
No fajne hasło, fajnie to wygląda.
No, ja powiedziałam tak, że bardzo często domysły prowadzą nas na manowce.
Mhm.
Naprawdę bardzo często. Bazujemy na pewnych przesłankach, które mogą nie być właściwe. Zresztą przywołam taki przypadek, co prawda z dziedziny polityki.
Mhm.
Abstrahując od sympatii i antypatii politycznych, to na tym się nie skupiam, tak?
Rozumiem, to nie wiadomo. Mhm.
Ale usłyszałam kiedyś coś takiego, czy nawet to gdzieś na Facebooku zobaczyłam taką dyskusję czy komentarze. Premier Morawiecki i jego twarz.
Mhm.
Skrzywiona, bodajże z prawej strony.
No tak, on ma taką asymetrię mocną.
Tak.
Mhm.
I teraz gdzieś tam była taka dyskusja, że krzywi się, bo znowu coś tam, coś tam.
Mhm.
No dobra, ale skąd ta pewność, że on się krzywi, bo coś tam? A może na przykład miał mikrowylew i to jest skutek.
No dokładnie. Też mi się tak nasuwa, że może mieć jakieś schorzenie zwyczajnie.
Prawda?
No.
Dokładnie. I teraz przenieśmy to na grunt, nie wiem, zawodowy, prywatny, tak? Ktoś w rozmowie, załóżmy, w trakcie, kiedy ja mówię i mówię ważne rzeczy, ktoś w tym momencie spuszcza głowę w dół.
Mhm.
I teraz tak, mogę to interpretować, no tak, gościowi po prostu witki opadły, bo uznaje, że ja mówię jakieś totalnie debilne rzeczy.
Mhm. Mhm.
A być może dostał SMS-a przed chwilą albo tuż przed spotkaniem, SMS-a, który jest dla niego, nie wiem, jakąś trudną informacją prywatną, którą właśnie przetwarza. I to nie ma nic wspólnego z oskarżeniem cię o to, że mówisz coś debilnego.
Mhm.
Nie? Dopóki nie zapytasz, to nie będziesz wiedziała.
No tak, tak.
Nie?
No a z drugiej strony, wiesz, od razu mi się taka sytuacja <clears throat> od razu kojarzy, tak? Siedzę na jakimś spotkaniu, nie wiem, spuszczam głowę, bo coś tam. Mogę mieć bardzo poważny problem w domu, załóżmy, tak? Który nagle przyszła mi ta myśl do głowy i nie chcę pokazać swoich emocji albo cokolwiek. No ale fakt, że przez chwilę jestem nieobecna i ktoś, kto jest bardzo agresywny w swoich zachowaniach, może powiedzieć mi, a ty co tak spuszczasz głowę, będziesz ryczeć? Załóżmy, nie? Jak byś wtedy zareagowała? Tak zupełnie
Gdybym była tą osobą, która opuściła głowę?
Tak, tak.
No wiesz co, nie ma nigdy jednej dobrej riposty. Znaczy może inaczej, nie ma jednej uniwersalnej riposty, bo najlepszą ripostą jest ta myśl, która, czy zacytowanie myśli, którą w tym momencie masz w głowie, no odejmując słowa uznane za wulgarne, typu, nie wiem, co myślę sobie, co wtedy mogę pomyśleć, ale być może by to było, wiesz co, no zupełnie nie, zupełnie jest odwrotnie.
Mhm.
Nie myślę teraz o tym, co powiedziałeś. To, co widzisz na mojej twarzy, to jest bardziej wyraz zatroskania tym, czego się właśnie dowiedziałam, no, z prywatnych tematów.
Mhm. Czyli po prostu odpowiadałabyś rzeczowo tak jak jest, a nie atakiem na atak jakiś, nie?
Znaczy można atakować, tylko po co? No wiesz, każda wojna jest kosztem, nie?
No zawsze. Podobno nie ma wygranych.
Otóż to.
Tak naprawdę.